Myślisz, że dwa X K O to tylko walki? Zaraz udowodnię, że to o wiele więcej.
Feed 'em from the source, they don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world,
Masz trzy opcje sterowania: pad, klawiatura lub arcade stick. Każdy sposób działa idealnie dzięki responsywnemu netcode'owi i konfiguracji klawiszy w menu. Daje to pełną kontrolę nad kombosami.
My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
W lobby poruszasz się swoim awatarem, to nie tylko losowe symbole, ale część twojej tożsamości w grze. W Alpha Lab możesz odblokować chromy, skórki, emotki i naklejki dzięki Battle Passowi.
'Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
W zakładce Collection możesz zmienić wygląd, fryzura, ubranie, aura. Wybierasz ulubione kolory, skórki dla postaci i elementy ubioru. To jak małe modowe jutro w bijatyce.
Subconscious and accomplice to me. I promise the darkness I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. Uh, he's locked away inside with the key.
Battle Pass w Alpha Lab dwa jest całkowicie darmowy, ale musisz go aktywować. Jest pełen nagród. Skórki, postacie, naklejki, emotki, tytuły i akcesoria dla awatara.
You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. 'Cause when there's
Misje to proste zadania. Wygraj X walk, zagraj ze znajomymi, zrób combo. Wykonujesz je i idziesz po darmowe nagrody. dwa X K O już w Alpha Lab pozwala na ranked mecze, czyli rywalizujesz o miejsce w globalnym rankingu. To idealny sposób, by udowodnić, że jesteś najlepszy już przed premierą. Chcesz poczuć klimat dwa X K O na własnej skórze? Góruj w sterowanie, stylizuj awatara i zgarnij darmowe skórki dzięki misjom. Zostaw łapkę, suba i daj znać, co odblokujesz pierwsze.